Cześć, witam serdecznie w sto siedemdziesiątym dziewiątym odcinku mojej serii z polskimi płytami winylowymi. Ten gitarzysta w pewnych kręgach jest uważany za jednego z najlepszych w Polsce. Całkiem zasłużenie. E, wystarczy wspomnieć, że, e, zagrał między innymi na kultowym albumie, na debiutanckim albumie zespołu Perfect, który ukazał się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym. I co ciekawe, to on, jako nawet gitarzysta, e, zagrał, e, solówkę na fortepianie w megahicie Perfectu Niewiele ci mogę dać. Moi drodzy, bohaterem sto siedemdziesiątego dziewiątego odcinka serii jest Ryszard Sygitowicz. Jerzy Styczyński powiedział o tej płycie, e, gitarzysta oczywiście grupy Dżem, e, powiedział o tej płycie, że jest to płyta, którą... Jest to jego ulubiona płyta. Ulubiona polska płyta. E, debiutancki album solowy Ryszarda Sygitowicza, album Bez grawitacji. I powiem szczerze, że dla mnie to również jest jedna z najlepszych płyt, dlatego że ja bardzo, e, tak sceptycznie, e, podchodzę do, e, muzyki instrumentalnej, ale rzeczywiście tutaj, e, no, mm, umiejętności przede wszystkim, umiejętności, e, gry na gitarze Ryszarda Sygitowicza, e, <laughs> przekonały mnie do tego, że po prostu no, tą płytę, można powiedzieć, pokochałem od pierwszego przesłuchania. Bo naprawdę dzieje się tutaj bardzo dużo. Płyta w całości oczywiście instrumentalna, ale naprawdę warta poznania. Rok osiemdziesiąty piąty. Wifon L P zero osiemdziesiąt trzy. Natomiast, moi drodzy, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku Ryszard Sygitowicz wydał drugi solowy album, który również ukazał się na winylu i tej płyty nie mogę nigdzie trafić przez lata. Album nazywa się Nikt nie woła.